Działaniach sprzed kilku miesięcy.
Dziękuję. Wcześniej przeprowadzona była u nas akcja jako przedstawiciela tutaj Prawa i Sprawiedliwości w Gnieźnie. Wystosowaliśmy petycję, pod którą zbieraliśmy podpisy, ponad dwa i pół tysiąca podpisów złożonych przez naszych mieszkańców. Można było te podpisy składać tutaj u nas w biurze. Informacja i petycja została przesłana następnie do Ministerstwa Infrastruktury. Zainteresowanie całym przedsięwzięciem było ogromne. Nie musieliśmy wychodzić z tą petycją na zewnątrz. Wszystkie głosy, jakie tutaj były zbierane w ramach własnego, własnych tutaj przedsięwzięcia w biurze. Niestety spełzło to na niczym tak naprawdę. Cały czas walczymy o ten kawałek drogi, także
Czy tu jeszcze może, może pan...
Ale o który kawałek?
Yy, walczymy o całość, o całość drogi, natomiast petycja dotyczyła głównie S pięć.
na, o całość. Ale jakiej drogi? S pięć.
S pięć. Bo zdaje się,
S pięć.
Cały czas.
że mamy, mamy tutaj, y, Państwo mówicie o, o tym fragmencie drogi z Gniezna do Poznania, węzeł Kleszczewo, że ten węzeł nie powstanie do dwa tysiące dwunastego roku, do czerwca.
Ten, ten odcinek.
Ten
Ten odcinek nie powstanie, tak?
Proszę, proszę zwrócić... Proszę?
Ten odcinek nie powstanie Państwa zdaniem.
Znaczy nie, nie, nie moim zdaniem, zdaniem N I K u. Tak? Ja, ja oczywiście nie mam instrumentarium, żeby ocenić stopień zaawansowania budowy drogi w stosunku do projektu, bo no, to robią specjaliści. Najwyższa Izba Kontroli dysponuje takimi specjalistami i oni ocenili, że stopień zaawansowania budowy jest na tyle mały, że przed euro Generalna Dyrekcja, czy wykonawcy właściwie, no bo to wykonawcy, te dwie firmy, właściwie trzy firmy, które tą drogę budują, po prostu nie zdążą, tak? Natomiast y, oczywiście to, o czym mówiła pani radna, to, do, do, dotyczy całej drogi S pięć, bo przecież my domagaliśmy się, żeby rozpoczęto budowę e, tego odcinka chociażby obwodnicy Gniezna. To może tutaj pan, pan radny, tak, bo
To znaczy
Czyli, pe-, czyli petycja dotyczyła obwodnicy Gniezna, tak?
też
nie,
Nie,
Którą już
całości,
jeszcze
całej trasy S pięć.
wcześniej zapowiadano, że będzie opóźniona ta, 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 ta obwodnica, że nie będzie budowana.
całości. O obwodnicy wiemy tak od stycznia, bo impulsem do zbierania tych podpisów było to, że znaczne odcinki tej drogi S pięć z tych trzystu kilometrów, które liczy droga cała między od Nowych Marzów tam w Kujawsko-Pomorskim aż po Wrocław, zaplanowano do budowy sześćdziesiąt pięć kilometrów, czyli te nasze trzydzieści pięć kilometrów Woźniki, czyli Gniezno, Kleszczewo, czyli Poznań, i y, krótki odcinek Kaczkowo-Korzeńsko, czyli obwodnica powiedzmy Bojanowa i Rawicza, tak to y, się tam potocznie nazywa, tak?
To było pytanie.
Czyli sześćdziesiąt pięć kilometrów Jest w budowie. I z tych sześćdziesięciu pięciu kilometrów ani jeden kilometr nie będzie przejezdny przez euro, przed euro. To wynika z kontroli N I K u i to, proszę Państwa, no, dlatego, dlatego Państwu daliśmy, daliśmy tutaj wydruk właśnie tych wyników kontroli, żebyście Państwo mieli jasność i świadomość tego, że to nie jest jakieś wystąpienie polityczne, tak? To, to, to nie jest straszenie wyborców, straszenie mieszkańców Gniezna czy Wielkopolski tym, że rząd czegoś zaniedbał. Najwyższa Izba Kontroli jest obiektywnym organem kontrolnym, który, którego zadaniem jest właśnie kontrola różnego rodzaju sfer działalności administracji rządowej, również samorządowej, w związku z czym no, nie mamy żadnego powodu, tak, nie wierzyć w te wyniki kontroli, zwłaszcza że te obietnice, które były składane, no, w ogromnej większości przypadków się nie sprawdziły. Tak? Rząd zapowiadał, że rozegramy mecz Polska-Francja na stadionie w Gdańsku, prawda? Nie został rozegrany. Zapowiadano, że mecz Polska-Niemcy to będzie mecz na otwarcie Stadionu Narodowego. Nie będzie takiego meczu otwarcia, bo nie zostanie ten stadion zbudowany. Opóźnienie już teraz premier sam przyznał, choć jeszcze niedawno mówił, że wszystko jest w najlepszym porządku, tak? Narodowy, Narodowe Centrum Sportu, spółka Europel dwa tysiące dwanaście, ogromne dochody tych, którzy są tam w zarządach tych spółek i okazało się, że po prostu okłamywali Polaków przez długie, właściwie nie, nie miesiące, ale lata. I tak samo jeśli chodzi o budowę dróg, tak? Byliśmy systematycznie do wyników tej kontroli, która jest kontrolą kompleksową, byliśmy okłamywani. Mówiono, że nic złego y, się nie dzieje, że wszystko idzie zgodnie z planem. Y, Tych, o, o tych odcinkach, o których mówiłem, jeśli chodzi o autostrady, no to tam jest sytuacja absolutnie dramatyczna, prawda? Bo, bo tam się, bo tam się e, po części wycofali wykonawcy, czy zostali wyrzuceni z placu budowy. E, natomiast na tym odcinku, o którym mówimy, drogi S pięć, po prostu są opóźnienia. Tak? Zresztą pamiętacie Państwo, że zapowiadano, że, że ta droga będzie oddana w dwa tysiące jedenastym roku. Prawda? Zresztą te, przesuwano ten termin otwarcia, już miał być w dwa tysiące dziewiątym, potem w dwa tysiące jedenastym. No teraz wiemy, że w dwa tysiące dwunastym, ale nie przed euro. Tak? Będzie, będzie opóźnienie, mówię, według wyników kontroli N I K u. Jeszcze, jeszcze tak, bo przerwaliśmy panu radnemu i tutaj może...
To znaczy.